Dziś odpowiemy na pytania, które spędzają sen z powiek wielu osobom, którzy szukają odpowiedzi na te pytania i nie potrafią ich nigdzie znaleźć. Witamy w trzecim odcinku. Jednym z tych niepokojących pytań jest, czy koloratka jest tylko z przodu, czy jest dookoła szyi?
To zależy, bo są różne typy. Ja najczęściej chodzę w tak zwanym listku, czyli to jest po prostu tylko gdzieś dotąd wsuwana taka koloratka.
No ja mam taką, że mam tutaj kawałek tylko, w sensie mogę wam pokazać, taka jest.
Ale też są koloratki rzymskie, które są zapinane aż z tyłu tutaj na karku.
A niektórzy mają taką dookoła.
W zależności od upodobania księdza.
To gdzie możemy kupić koloratkę?
W Tesco. <laughs> Nie, oczywiście, że nie.
Można ją kupić w części sklepów z dewocjonaliami albo w takich specjalnych sklepach z rzeczami liturgicznymi, z ubraniami dla księży.
Ogólnie koloratki jeszcze nigdzie nie kupowałem, a zawsze dostaję od kogoś. A jak zgubię, no to zawsze od kogoś poproszę, to ktoś zawsze ma.
Są sklepy normalnie z szatami kapłańskimi, tak to górnolotnie nazwijmy, ale myślę, że w każdej księgarni diecezjalnej można koloratkę kupić. Ale najłatwiej chyba przez internet zamówić po prostu.
Czemu księża noszą koloratki?
Nosimy je po to, bo to jest taki zewnętrzny znak naszego życia w czystości.
Chodzi chyba o czystość, nie? Taki, to, to jest jak ludzie mają obrączki, jeżeli ktoś tam nie weźmie ślub, no to mamy obrączkę na szyi. To brzmi, no ale... <laughs>
Dlaczego w ogóle koloratka jest biała, jak na sam nazwa mówi, że jest koloratka?
Nie wiem, wiem tylko, że wychodzi to ze słowa francuskiego kolochet, czyli kołnierzyk. I po prostu gdzieś tam w historii się taki moment pojawił, że zaczęliśmy je nosić.
Czy trzeba prać koloratkę? Jak często?
To co, co? Ogólnie ja jeszcze pokażę. Koloratki to jeszcze nie prałem.
Nigdy nie słyszałem o tym, żeby ktoś prał koloratkę, ale jest u nas takiego pewnego rodzaju sztucznego tworzywa, jakiegoś plastiku, więc jak wpadnie do pralki, to nic się jej nie stanie.
No koloratka się brudzi, to oczywiście, a jak często, no to w zależności wtedy, kiedy się ubrudzi. No i wypadałoby jednak ją uprać, może bardziej wymyć niż uprać, no.
Nie, koloratki nie prałem. Najwyżej wyczyściłem gąbką, jak była brudna.
No, trzeba prać, tak. Myć, sprzątać, a nie tam, kurczę. Tylko każdy by chciał, żeby było czysto i elegancko. Koloratka jest symbolem tego, że ktoś należy do Jezusa.
Że ktoś, ta osoba, która ją nosi, jest księdzem, jest zakonnikiem, czyli w pewien sposób nosząc koloratkę, świadczy o Jezusie. Stąd kolejne wasze pytanie. Jak świadczyć o Jezusie, będąc młodym, w swoim środowisku?
Dobrym przykładem jest według mnie, jeżeli na przykład idziemy gdzieś na pizzę czy na jakiś posiłek, to się przeżegnać na przykład przed jedzeniem. Czy tak samo jak jedziemy gdzieś w autobusie albo w tramwaju, gdzieś idziemy do szkoły, też się przeżegnać. To jest takie jakieś pokazanie swojej wiary. Nie musimy zaraz wszystkich namawiać, żeby odmawiać różaniec, tylko takie najmniejsze gesty są najpiękniejsze.
Przede wszystkim przykładem swojego życia, swoim zachowaniem, tym co robisz, jakie masz podejście do otaczającej rzeczywistości, do twoich obowiązków, czy je wykonujesz sumiennie. Niekoniecznie musisz mówić o Panu Jezusie. Myślę, że większy pożytek będzie z tego, kiedy będziesz żył w taki sposób, jak On każe. I ktoś, widząc ciebie, zada sobie pytanie, dlaczego zachowujesz się tak, a nie inaczej.
Po prostu to swoim życiem. Baw się, chodź na imprezy, projekty wolontariackie, rób wszystko to, co robisz. Nie? To, co ci pasjonuje, to, co lubisz robić, co ci sprawia radość. Ale rób to ze względu na Chrystusa, ze względu na Pana.
Podsumowując i reasumując, to by było na tyle na temat koloratki. Chyba już nie mamy, ty, nie, chyba już nie było więcej pytań na temat koloratki, nie? Nie. Chyba nie, chyba nie było już. Więc temat koloratki, że tak powiem, zamykamy. Ale będziemy odpowiadać na kolejne wasze pytania, które nam zadaliście, które czekają w kolejnych filmikach, więc zachęcamy was do przede wszystkim świadczenia o Jezusie i do oglądania naszych filmików. Do zobaczenia!
Młot, kowadło, pomiędzy ludzkie serce.